Przyszedł ten dzień, e, sobota, godzina ósma trzydzieści z małym poślizgiem. E, jedziemy po naszą przyczepę. Przed nami jeszcze sto dwadzieścia pięć kilometrów. Także e, na pewno odezwiemy się już na miejscu, na placu z przyczepami i pokażemy Wam nasz wybór. E, oprowadzimy Was trochę. Też za dużo nie będziemy pewnie nagrywać, ponieważ chcemy się dowiedzieć, jak wszystko działa, gdzie co jest i tak dalej, ale na pewno jakieś ujęcia będą. Dzieciaki zostały z moją kuzynką na pokładzie, ja i Tomasz. <laughs> Podekscytowanie, nie mogliśmy dzisiaj w nocy spać, ale co, zwarci i gotowi, jedziemy. Tak, kochani, przyjechaliśmy odebrać naszą przyczepę, pokażę Wam ją teraz. Nasze hobby. Pewnie w środku pokażemy ją Wam, jak przyjedziemy do domu, bo na razie tam panowie wszystko Tomaszowi tłumaczą. Okej, przyczepa odebrana, podpięta, już jedziemy. Przyjechaliśmy no gdzieś na około pięć do ośmiu kilometrów. Tomek, jak pierwsze wrażenia?
Bardzo dobrze.
Zadowolony z zakupu? Bo tak jak powiedziałam, nie pokazywaliśmy tej przyczepy dokładnie w środku. Tam na placu pokażemy ją już, jak dojedziemy do domu. Będziemy gdzieś za no, godzinę dwadzieścia, mamy sto siedem kilometrów jeszcze przed nami. I pokażemy Wam, jak wygląda przyczepa w środku. Gdzie tak sobie jedziemy właśnie i tutaj mamy taki piękny zamek na horyzoncie, przybliżę Wam. No przepiękny, muszę zaraz sprawdzić na mapach, co to jest za miejscowość, co to jest za zamek. Słuchajcie, minęło już parę godzin um, i teraz tak, nagrywam się już z przyczepy pod naszym domem. Tomek teraz troszeczkę działa z wjazdem, musieliśmy parę krzaczków powycinać, żeby wjazd troszeczkę poszerzyć um, i był swobodny wjazd również do e, garażu. Co prawda um, ogródek mamy duży, ale niestety um, no, przez garaż nie, nie przejedziemy um, przyczepą, dlatego e, no, takie chwilowe rozwiązanie jest, że przyczepa będzie stała na podjeździe. E, chcę Wam teraz pokazać troszeczkę, jak wygląda ta przyczepa w środku. E, światło już nie jest takie super, no bo jednak na dworze e, zaczyna się robić ciemno, jest godzina chyba siedemnasta, jak dobrze e, pamiętam. No i co? I troszeczkę Was oprowadzimy teraz. Więc tak, e, Tutaj mamy, troszeczkę zwiększymy. Tutaj mamy takie siedzisko, które możemy również rozłożyć na łóżko. Tutaj będą spały nasze dzieciaki. Tak jak widzicie, mamy pełno szafeczek. No wiadomo, to wszystko działa tak jak w każdych przyczepach. Wszystko jest na zatrzaski. Mamy również w kątach takie szafeczki, żeby coś tam ustawić. Wiadomo, nie będziemy nam coś nic ciężkiego, bo podczas podróży i tak dalej to wszystko może spaść. Tutaj mamy mały aneks kuchenny, rogowy, bardzo fajny. Wiadomo, trzypalnikowa kuchenka, zlew, jest szafka górna, jak i dolna cała, a górne są e, przedzielone taką, takim kawałkiem płyty. Dobrze, dalej. E, tutaj mamy taką zamykaną szafkę, którą no w sumie nie musimy jej mieć otwartej, ale możemy mieć otwartą i wtedy możemy sobie włączyć telewizor. E, na dworze, na dachu jest antena. E, z tej strony możemy to tak samo zobaczyć. Wtedy obracamy sobie telewizorek i oglądamy sobie tam coś my. Myślę, że z pozycji leżącej to raczej zbytnio wygodne nie będzie, więc nasza strona raczej będzie zamknięta. E, tutaj mamy jeszcze taki kawałeczek, który również możemy sobie oj, zamknąć. I wtedy automatycznie nasza kuchnia ma dwie dodatkowe szafki. Pokażę Wam jeszcze, no lodówka standardowo, wiadomo, zamrażarka. Tutaj mamy, wiadomo, jakieś szuflada na jakieś przybory kuchenne. Tu mamy takie, <laughs> można powiedzieć, mini cargo <laughs> z dwoma wyjmowanymi szufladami. No, na pewno na jakieś tam suche produkty, warzywa, coś takiego zobaczymy. No i tutaj jeszcze jest szafka rogowa. No i przechodzimy do części sypialno-łazienkowej. Mamy tutaj łóżko francuskie. Mamy tutaj W C razem z prysznicem, okno. Jakieś tutaj są szafeczki plastikowe. No wiecie, co chcecie od y, przyczepy kilkunastoletniej, ale zawsze coś fajnego jest. Tutaj mamy światełko. No i tutaj już jest e, taki mały zlewozmywak. E, na razie nie włączaliśmy wody, ponieważ nie ma tutaj jeszcze wody. Jest woda niepodłączona, dzisiaj jest akurat e, na minusie temperatura. Mała szafa.
To nie wiem, co to jest. Muszę się zapytać Tomka. <laughs> Mm, łóżko się rozkłada, ale to już mówiłam. Tutaj mamy dosyć duże e, okno z roletą. Lub możemy sobie założyć markizę. A coś mi to tutaj średnio działa. Nie wiem jak to. O, teraz ok. Mamy markizę. Pełno światełek. Wiadomo, musimy to wszystko tutaj wysprzątać, wyczyścić, wyprać i będziemy się urządzać po swojemu. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś tipy, co Wam się przydaje w przyczepach kempingowych bądź w kamperach, ogólnie dajcie mi jakiś znak, gdzie robicie najczęściej zakupy, co potrzebujecie, co uważacie, że jednak nie jest aż na tyle potrzebne. My na pewno zrobimy też zakupy jakieś w sklepie Obelink w Holandii. Tam mamy niecałe dwieście kilometrów, także na pewno Was tam zabierzemy w którymś odcinku. Pewnie też pełno rzeczy kupimy w Ikei. I zastanawiam się najbardziej nad e, talerzami, czy kupić szklane, czy kupić po prostu z plastiku. Dajcie znać, jak Wam to się sprawdza. Mm, tutaj jeszcze nie wiem, co kupić, e, co będzie lepsze. Mm. No i co? E, na pewno w przyszłych odcinkach będziemy pokazywać, e, jak wygląda namiot. Będziemy go rozkładać. Będziemy Wam pokazywać również czyszczenie przyczepy i tak dalej. Urządzenie przyczepy, no i wiadomo, zakupy, nie? Pierwszy jakiś taki wyjazd planujemy najprawdopodobniej w marcu, ponieważ dzisiaj jest pierwszego lutego. No, ponieważ w tym miesiącu niestety, ale wszystkie weekendy pracuję. <laughs> Dlatego no nie da rady inaczej, ale to będzie taki super czas, taki miesiąc na przygotowania, na ogarnięcie wszystkiego, kupienie i wtedy w marcu myślę, że wyskoczymy na jakieś dwa dni. Następny wyjazd na pewno szykujemy w kwietniu na święta. I tutaj będzie dłuższy wyjazd, około pięć dni. Chcemy jechać na Bajery. No ale zobaczmy, jak to będzie. Czy pogoda się, czy pogoda dopisze, czy zdrówko dopisze. <laughs> Także zobaczymy. E, tymczasem kończę to nagranie. E, może coś jeszcze Wam jutro nagram, zobaczymy. Mm, na pewno muszę to, to wszystko wyprać, poprać, poczyścić, e, pokupić jakieś detergenty i tak dalej. E, słuchajcie, jeżeli macie dobrą chemię do polecenia w Niemczech, e, toaletę i tak dalej, e, który, z której korzystacie, dajcie mi znać w komentarzach, bardzo Was proszę.